Witajcie, moi kochani, zapraszam Was na krótką taką pogadankę na temat, jak wykonać swój runiczny talizman, skrypt, który chcemy, żeby nas chronił, służył nam dłużej, i postaram się tutaj zmieścić w tych 10 minutach dla Was. No i takim najpopularniejszym materiałem jest drzewo. Ja tutaj mam brzozę. Zobaczcie, można bardzo fajnie na przykład napisać sobie tutaj skrypt w miejscu Waszej pracy, prawda? Mam tutaj takie drewniane też i krążki, gdzie mogę sobie tutaj wyryć czy narysować. Ja tutaj myślę, że tu by fajnie złoty mazak by się taki przydał i z czarnymi takimi delikatnymi zdobieniami, żeby te runy pięknie, wiecie, wyglądały. Następnie mam tu biały kwarc znaleziony na spacerze. To jest taki już przez rzekę, widzicie, rzeka go ładnie obrobiła. Jest po prostu cudowny, przepiękny i wyobraźcie sobie podarować komuś biały kwarc na przykład z runą Algis w złotej tutaj takiej oprawie, jakby Algis tak pięknie narysować. Wasza po prostu inwencja, jakie wy macie pomysły, mogą być tutaj jakieś farby, coś namalować. Piękny na pewno prezent. I kochani, dzisiaj na spacerze, nie dość, że nazbierałam tutaj świeżych, pięknych kwiatów, to jeszcze znalazłam takie cudowne, piękne kamienie. Te kamienie to są skały magmowe, tutaj bardzo często spotykane w Norwegii. Tutaj ich nie widać za bardzo, ale tutaj ten jeden jest to Oritoklaz, tak chyba dobrze wymówiłam tą nazwę, ciężko mi wymawiać, z miką. Mika jest, słuchajcie, bardzo fajnym kamieniem, ponieważ działa jak lustro. Także myślę, że to też świetny sposób. Także jak chodzicie na spacer, to i w Polsce, z tego co wiem, można również nazbierać bardzo ciekawych minerałów. Następnie buteleczki wiedźmy. Ja je po prostu uwielbiam. Słuchajcie, są tak subtelne i delikatne, że ja do tego pletę sama sznurek metodą Kumihimo. I tutaj można do buteleczki właśnie delikatną inskrypcję włożyć. Do tego odpowiednie kamienie, odpowiednie rośliny. To wszystko przygotowujemy, tak? Teraz będziemy w nowiu, czyli to, co obecnie mamy, możemy wzmocnić odpowiednim rytuałem. A jeżeli chcecie coś do siebie przywołać, To będzie zaraz po nowiu księżyc pomalutku do pełni przybywał. Myślę, że bardzo ładny, elegancki sposób. Ja już obdarowałam moich bliskich właśnie takimi buteleczkami, bo uważam, że one tak fajnie i słodko wyglądają, są bardzo subtelne, nikt temu się nie przygląda, nie wie, co wy tam nosicie. Także bardzo, bardzo fajny sposób. Następnie z moich ulubionych ja uwielbiam pleść takie wianki. Ten wianek, moi kochani, już jest zeszłoroczny, także on będzie rytualnie albo spalony, albo go puszczę po prostu do wody. On ma już rok czasu, a teraz mamy świeże, piękne zioła, także na pewno skorzystam. Zrobię sobie taki wianek. Jeszcze, kochani moi, ja tutaj na przykład mam ametyst i serduszko z kamienia, które można nasączać olejkami. Także ja tu mi się marzy, żeby zrobić piękną inskrypcję właśnie runiczną przy łóżku. I myślę, że to też taki bardzo fajny, prawda? Oczywiście, jak wcześniej powiedziałam, na karteczkach można również sobie napisać. A my dzisiaj będziemy właśnie mówili na temat, żeby to takie było bardziej, prawda, ozdobne, jako amulet. Na przykład ktoś nie chce po prostu pisać skryptów, a chciałby użyć runy. Na przykład na ochronę. Ja bardzo lubię runę Algis, bo uważam, że to bardzo fajna runa, która właśnie ochrania nas swoim takim płaszczem. Jest bardzo ogólnie popularna. I tutaj jeszcze moja uwaga jedna. Kochani, jeżeli chcecie namalować runę Algis, zawsze malujcie ją w kierunku patrzącego, czyli ta runa, jeżeli ktoś będzie patrzał, ona ma być w pozycji prostej, tak? Coś mi tutaj przerwało. <laughs> Tak, dzisiaj w ogóle taki mam dziwny dzień, to Wam później opowiem. I tu na nadgarstku, tak jak ktoś będzie patrzył, tak? Jeżeli nie chcecie, można narysować na przykład pod bluzką na brzuchu, narysować na kartce, nosić w kieszeni. I nie na butach, nie na obcasach. Szanujmy, szanujmy te piękne narzędzia. I myślę, że tak mi pokrótce Wam powiedziałam. Teraz ja tu posłużę się literaturą, bo niestety wszystkiego również nie pamiętam. I moi kochani, tak, jeżeli ktoś by chciał sięgnąć po drzewo, ja zauważyłam, będąc tutaj na spacerze też i w lesie, że pełno leży takich, wiecie, już gałęzi z drzewa, które pospadały, gdzieś tam one są już ułamane. Zawsze duchowi drzewa dziękujemy, jeżeli taką gałąź spod drzewa zabieracie. I myślę, że to też bardzo fajny sposób. Nie trzeba niszczyć drzewa, łamać tego drzewa, prawda? I teraz, moi kochani, tak, znaczenie różnych gatunków drzewa. I co my mamy? Mamy buk. Buk jest drzewem dobrotliwym i delikatnym. Jego drzewo doskonale nadaje się na tabliczki runiczne. Moc drzewa jest neutralna, powściągliwa, nie narzucająca się.
Nadaje się do początkowej pracy, jest łatwe do obróbki. Dąb. Dąb Nathus i Tora. Drzewo potężne, które niełatwo obalić. Jeśli chcesz nadać swoim runom niewzruszoną moc, zastosuj dębinę. I tutaj pisze, ludzie, którzy chętnie słuchają heavy metalu czy hard rocka, potrafią zmienić tę muzykę w moc. Widzą w niej z jednej strony podobieństwo do buka Tora gromowładnego, z drugiej zaś do drzewa jego mocy. I tabliczki runiczne z dębiny będą odpowiednie dla ludzi oryginalnych. Czas mi się powoli kończy, muszę się spieszyć. <laughs> Cis. Przyporządkował bogini Hel i jest najlepszy, jakie znam przewodnik ich po podziemiach. Jest potężny, a jego moc może nas szybko wyprowadzić w nasze własne i kosmiczne królestwo cieni. Drewno ma twarde, o pięknych słojach, ale do obróbki jest najtrudniejsze. I tutaj wysiłek się opłaca, polegam go osobom zaawansowanym na drodze do wiedzy runicznej. Tym bardziej, że cisy stały się rzadkością. W pracy magicznej powinniśmy korzystać tylko z umarłych gałęzi. Leszczyna ma cechy podobne do buka. Jest neutralna, emanuje jednak większą, większą mocą. Szczególnie polecam to drzewo ludziom, którzy poszukują własnej i kosmicznej prawdy. Olcha należy do dawnych drzew magicznych. W Anglii za wycięcie olchy groziła kara śmierci. I tutaj co piszę jeszcze, tak żeby piękne wykonać tabliczki runiczne, które nadają się szczególnie do zagłębienia najgłębszych wewnętrznych i zewnętrznych związków. Czereśnia. Któż nie zna czułego objęcia tego drzewa? Tą samą czułą energią posiadają tabliczki runiczne z drzewa czereśniowego. <laughs> Kto jest łagodny i ma delikatną skórę, winien mieć tabliczki z drzewa czereśniowego. Czereśnia chroni miłość, gwarantuje zaufanie. Lipa jest podobna do czereśni, choć posiada cechy bardziej erotyczne, ponieważ jest jej opiekunką Freja. Polecana ludziom ognistym temperamencie potrzebującym miłości. I teraz tak, mamy tutaj przygotowaną na przykład już nasz talizman runiczny. Napiszemy sobie, przypuśćmy, runę Algis, chcemy poświęcić. Ja mam do tego specjalną świeczkę i tylko ona mi do tego służy. Tutaj jest ona niestety parafinowa, niestety mi się moje świeczki już, jak widzicie, niestety powoli wypalają, muszę sobie zamówić. I to jest świeczka specjalnie poświęcona, namaszczona, tu są zioła, tu jest sól i także takie świeczki ja również używam. I tak jak Wam opowiadałam, jeżeli jest talizman gotowy z całą taką namaszczeniem, wiemy co powiedzieć, do czego ma nam ten talizman, słuchajcie, służyć. Nad ogniem używamy 4 żywiołów, pokropimy wodą nad ogniem, kadzidło, I posypujemy solą. I to wszystko robimy z takim namaszczeniem. Myślę, że kochani, Wam dużo, dużo wytłumaczyłam. Niestety nie zdążę Wam swojej dzisiejszej historii opowiedzieć, ale myślę, że to innym razem. A ja korzystam z wiedzy Ewy Kulejewskiej oraz, jak Wam wcześniej wspominałam, korzystam ze Świata Run, tak, również z tej książki i wszelakich dostępnych informacji. Chciałam Wam serdecznie podziękować. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że pomogło.